Dalej. Otóż chcę zaprosić za tydzień o godzinie 17 w sali klubowej restauracji Mazowia na ulicy Dąbrowskiego będzie zorganizowane spotkanie z inicjatywy naszego giżyczanina, absolwenta naszego liceum, a obecnie profesora Uniwersytetu Warszawskiego Wojtka Łukowskiego. Będzie to spotkanie poświęcone bardzo ważnemu problemowi, mianowicie problemowi integracji. Jak integrowało się społeczeństwo Giżycka w różnych okresach, a trzeba powiedzieć, że taki eksperyment jak wymiana dotychczasowych mieszkańców w Europie wystąpiła tylko na terenach tych ziem przyłączonych po 1945 w Polsce i w Czechach, gdzie wysiedlono Niemców z Sudetów. To są dwa takie miejsca, gdzie po prostu się prawie całkowicie wymieniła ludność. I jak w takim wypadku następowała integracja. Profesor Łukowski specjalnie zajmuje się na ten temat pod względem naukowym. Prócz niego wystąpią następujące osoby. Na podstawie moich własnych obserwacji, przemyśleń powiem również na ten temat. Poza tym będzie wypowiedź pana Jana Sekty i pana Darskiego oraz pana Kępy, który będzie mówił o tym, jak się integrowało czy nie zintegrowało społeczeństwo mazurskie. Ten problem. Profesor Łukowski wydał książkę specjalną na temat integracji osób, które przybyły tutaj w wyniku akcji Wisła.